Dzień dobry Państwu. Przywiodła nas dzisiaj na tę konferencję sprawa niezwykle przykra i powiedziałabym niezwykle wstydliwa. Otóż powodem tego spotkania jest rozporządzenie ministra edukacji, które dotyczy nauczania indywidualnego i które niweczy wieloletnie osiągnięcia edukacyjne tak zwanej edukacji włączającej. Otóż, żeby nie rozwodzić się zbyt długo nad tym tematem, chcę powiedzieć rzecz jedną. To rozporządzenie sprowadza się do faktu, że dzieci z niepełnosprawnościami, które korzystają z nauczania indywidualnego, będą musiały uczyć się w domu. Nie będą mogły korzystać z tego, że ich rówieśnicy chcieliby także wychowawczo i towarzysko skorzystać z ich obecności. Nie będą mogli skorzystać z tego, że dla jednej i dla drugiej strony jest to naprawdę znakomita lekcja wzajemnej tolerancji, poznawania się, zrozumienia się, współżycia w społeczeństwie. Nie będą mogli skorzystać z tego także rodzice, którzy teraz, kiedy nie mogą już posyłać swoich dzieci do szkoły, będą musieli organizować takie nauczanie w domu. Rozumiem, że w domu rodzic jest także potrzebny do sprawowania opieki. Jego aktywność zawodowa stoi teraz pod znakiem zapytania. W związku z tym posłowie Platformy Obywatelskiej, a także klubów opozycyjnych żądają w trybie artykułu sto pięćdziesiąt dwa wspólnego posiedzenia Komisji Edukacji, a także Komisji Rodziny i Polityki Społecznej, po to, żeby zadać pani minister istotne w tej sprawie pytania. Te pytania będziemy zadawali także dzisiaj o godzinie szesnastej trzydzieści. Wnieśliśmy o zorganizowanie informacji bieżącej, podczas której zapytamy panią minister, dlaczegoż to postanowiła dzieci z niepełnosprawnościami zamknąć w domu.
Szanowni Państwo, i chcemy bardzo mocno podkreślić, że uważamy, że to nie jest przypadek. To nie jest tak, że coś się stało przypadkiem, że to jest jakiś wypadek przy pracy. To jest kolejny element działań, które w naszym przekonaniu są zawracaniem osób niepełnosprawnych do P R L. Niepełnosprawni nie pozwolą się wrócić do P R L. Pierwszym takim działaniem była likwidacja de facto służby cywilnej. I wraz z likwidacją normalnej służby cywilnej zlikwidowano system wsparcia dla osób niepełnosprawnych do zatrudniania w administracji publicznej. Drugim, który nie jest dla nas zupełnie do zrozumienia i wyobrażenia, dlaczego mała grupa dzieci niepełnosprawnych w stopniu lekkim między szesnastym a osiemnastym rokiem życia została wyłączona z przywilejów w programie pięćset plus. To na dłuższe wyjaśnienie, ale te dzieci tylko między szesnastym a osiemnastym rokiem życia i tylko w stopniu lekkim zostały z tego programu de facto wykluczone. A często ten lekki stopień niepełnosprawności to jest efekt wieloletniej ciężkiej pracy rehabilitantów i rodziców. To dotyczy zwłaszcza dzieci niesłyszących. Przy wczesnym wykryciu głuchoty można naprawdę osiągnąć ogromne postępy. Czy dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym. I wreszcie Od ponad roku nie działa Rada Konsultacyjna do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Rząd, który ciągle podkreśla, jak bardzo chce prowadzić dialog, jak jest otwarty na dialog, jak będzie wszystkich słuchał, od roku nie jest w stanie powołać Rady Konsultacyjnej do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Konwencja, którą musi ten rząd przestrzegać, mówi o edukacji włączającej, a tymczasem to, co się właśnie w tej chwili dzieje w edukacji, oznacza kolejną segregację, kolejne wykluczenie. I dlatego będziemy twardo protestować, bo to nie jest przypadek. To jest kolejny dowód, jak ten rząd myśli o osobach niepełnosprawnych.
To, co smutne, proszę Państwa, to to, że myśleliśmy, że takie najtrudniejsze skądinąd do usunięcia bariery w naszych rozumach, myślenie o osobach niepełnosprawnych jako osobach em, z chorobami wstydliwymi, które trzeba zamknąć w domach, e, których nie trzeba wyprowadzać do szkoły, e, których e, właściwie nie potrzebujemy w naszym społeczeństwie, że ten etap mamy już dawno za sobą. Edukacja włączająca, bo od niej rozpoczyna się, Państwo wiecie, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Jeżeli dzieci umieją ze sobą współżyć w przedszkolu, w żłobku, w pierwszych latach szkoły, w drugich i dalszych etapach kształcenia, to ich obecność w naszym codziennym życiu dorosłym nie jest niczym nadzwyczajnym. Po prostu są częścią naszego społeczeństwa, a to jest pięć procent trzydziestoośmiomilionowego narodu.
piętnaście.
piętnaście procent, przepraszam, pan przewodniczący mnie poprawia.
piętnaście.
To prawda, tych piętnaście procent osób nie możemy skazać na życie w getcie. Dziecko, które jest pozbawione y, zabawy, współżycia, y, współuczestnictwa z, wśród swoich u, u, rówieśników, jest właściwie dzieckiem wychowywanym pod kloszem, które w życiu normalnym, codziennym, dorosłym nie da sobie rady. My y, doświadczaliśmy tego rodzaju przypadków, że włączanie dzieci, czyli dziecko, które ma kłopot z matematyką, trzeba je, bo ma Aspergera albo jest autystyczne, trzeba prowadzić w szkole na zajęciach indywidualnych, ale na lekcji śpiewu, W F u, na lekcji przyrody doskonale sobie daje radę z innymi rówieśnikami, zatem w przerwie także uczestniczy w zabawach z kolegami. Dzisiaj to rozporządzenie usuwa taką możliwość. Dzieci mają być wyłącznie w domach, wyłącznie ze swoimi rodzicami. My mówiliśmy, szkoły przyszpitalne, jest ich dwanaście w Polsce, tylko dwanaście, proszę Państwa, ale one są skierowane do tych dzieci, które długotrwale chorując, mając szansę wrócić do swoich rówieśników, jeśli będą kontynuowały naukę w szkole przyszpitalnej, wrócą do swojej klasy.
Dzisiaj te szkoły są inną wagą traktowane. Mówiąc krótko, są finansowane w znacznie mniejszym stopniu. To układa się w pewną całość. Pan przewodniczący Sławomir Piechota miał rację, bo nawet przy nowelizacji ustawy o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej, takie środowiskowe świetlice, w którym pomagamy rodzicom wychowywać dzieci, muszą być oddzielone, szczęśliwie to zablokowaliśmy, od na przykład domów starców, od na przykład hospicjów. Dlaczego? Dziecko chore, dziecko, które wymaga wsparcia, dziecko, które ma kolegę pełnosprawnego, działa i na tego pełnosprawnego kolegę, i na siebie dobrze. W życiu spotykamy się z chorobą, ze starością. Dzieci z niepełnosprawnością, dzieci o różnym stopniu zaangażowania wychowawczego czy z kłopotami wychowawczymi muszą żyć w normalnym świecie. My wymagaliśmy od osób, które pracują z taką młodzieżą, z dziećmi z niepełnosprawnościami intelektualnymi, specjalnych umiejętności. Dzisiaj te umiejętności nie są wymagane. Obniża się, obniża się wymagania kwalifikacyjne dla nauczycieli, którzy z taką młodzieżą i dziećmi mogą pracować. To jest niedopuszczalne. My nie możemy doprowadzić do sytuacji, w których dwadzieścia parę lat pracy po to, żeby włączać osoby niepełnosprawne do naszej codzienności i żeby one nie były czymś niezwykłym i nadzwyczajnym, spotykamy się z murem obojętności, z murem niewiedzy, z murem nietolerancji, ja powiedziałabym z murem dyskryminacji. Tego, nad tym przejść do porządku nie możemy.
Tym bardziej, proszę Państwa, zwołujemy w trybie artykułu sto pięćdziesiąt dwa regulaminu Sejmu specjalne posiedzenie komisji, a dzisiaj informację bieżącą. I myślimy, że to jest jeszcze jeden dowód na to, że referendum edukacyjne po prostu powinno się odbyć.
Powinno być.
Dziękuję.